Porody u naszych pupilów. Pamiętajmy o tym, że jako właściciele powinniśmy zdobyć odpowiednią wiedzę na temat porodu, ciąży i tego, co może się w tym czasie przydarzyć. Jeśli nie zdobędziemy takiej wiedzy, nie będziemy wiedzieli, jak własnemu zwierzęciu pomóc. Niektóre suczki czy kotki rodzą wielokrotnie i mają w tym doświadczenie i na ogół nie wymagają specjalnej pomocy, ale musimy wiedzieć, kiedy reagować, i musimy wiedzieć, jak przygotować to w okresie okołoporodowym. Zmienia się sposób żywienia, zachowania zwierząt, a trzeba dostosować w odpowiednim czasie legowisko. To są takie rzeczy, które powinniśmy dowiedzieć się od naszego lekarza weterynarii. Warto jest do niego zajrzeć, powiedzieć, że mamy zamiar rozmnażać swoje zwierzę jeszcze zanim dojdzie do zapłodnienia. Dlatego, że tę suczkę czy kotkę powinno się wcześniej przygotować poprzez odpowiednie szczepienia, odrobaczania. Potem w odpowiedniej fazie ciąży należałoby zmienić żywienie. To są informacje, które można oczywiście uzyskać w książkach, w poradnikach, ale najlepiej będzie na żywo porozmawiać ze swoim lekarzem weterynarii, dlatego że on podpowie i wytłumaczy, jakie są konsekwencje tego porodu, w jakich momentach musimy odpowiednio zareagować. Na pewno jeśli dochodzi już do porodu, a nie mamy w tym żadnego doświadczenia, dobrze byłoby się umówić z lekarzem, żeby towarzyszył przy takim porodzie, pokazał, jak odbiera się te szczenięta, kiedy należy reagować, na co zwracać uwagę, jak przygotować sobie to wszystko do porodu. To są rzeczy, których raczej nie nauczymy się z książek, tylko potrzebujemy sprawnej osoby. A jeśli chodzi o cesarskie cięcie, to czasami następuje potrzeba wykonania takiego cięcia. Na ogół dochodzi do tego wtedy, kiedy jest tak zwany niestosunek porodowy, czyli zwierzę, płód jest za duży i nie może opuścić dróg rodnych. Czasami dochodzi do zawinięcia takiego płodu, do zagięcia główki, do odęcia, czyli jeśli zemrze nam taki płód, to dochodzi do wzdęcia i też nie może opuścić w naturalny sposób dróg rodnych. Takich przyczyn, że tak powiem, powikłań porodowych jest też więcej. Są atonie macicy, czyli ta macica może nie mieć siły porodowej, nie kurczy się właściwie, nie przesuwa tego płodu. Czasami poród rozpoczyna się za wcześnie. Takich powikłań może być wiele, ale to już jest do oceny przez lekarza, powinien to zbadać i to lekarz powinien zadecydować, czy takie cesarskie cięcie jest potrzebne, czy nie. A obecnie przy coraz lepszej technice diagnostycznej można sobie sprawdzić w gabinecie szybko wielkość główki, wielkość płodu, można to ocenić głowicą, a poprzez badanie ultrasonograficzne. Większość gabinetów jest wyposażone w aparaty i podjąć w odpowiednim czasie decyzję. Zabieg na ogół nie jest jakiś skomplikowany i dość szybko można go rozwiązać bez uszkodzenia płodów czy macicy. Zwlekanie z takimi porodami doprowadza często albo do obumarcia zarodków, albo do zapalenia wewnątrz macicy i może skończyć się śmiercią dla suki.